Siemanko, z tej strony Darker i witam was serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj będziemy grać z Olczkodobą, który właśnie zapisuje filmik, yy, który, pod którym pewnie będzie więcej łapek w górę, bo graliśmy na nim razem. Yy, Olczkodoba już z tego co wiem właśnie wysłał filmik na YouTube'a, będzie mu się przesyłał teraz. A mój filmik właśnie się zaczyna. I zapraszam was do oglądania mojego filmika. Jeśli wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę ani subskrypcji. Polecam również kanał Olosława Games, yy, yy, który nagrał właśnie przed chwilą odcinek, o, o czym już mówiłem. Yy, I prosiłbym was o wszystkich widzów Olosława Gamesa, żeby również zasubskrybowali mój kanał, albo przynajmniej dali jedno wyświetlenie yy, z osób, które oglądają Olosława, ponieważ naprawdę, naprawdę polecam jego kanał, jest też fajny, ale prosiłbym was, żeby widzowie Olosława również dołączyli do mojego, do mnie.
Wyświetlenia nie są...
O, tak mogę powiedzieć. Dobra, ja już jestem z Olczkodobą w drużynie, będziemy grać na Showdown Duo.
Wyświetlenia... Wyświetlenia nie są wa- e, najważniejsze, ale są fajne.
No. Yy, będziemy grać na Showdown Duo, ja będę grał Pam, yy, Olczkodoba będzie grała, będzie grał Ginem.
Grał G- Gienkiem.
Od razu mogę powiedzieć, że jeśli nie oglądaliście odcinka Olu, o, Olusława, yy, to od razu mogę powiedzieć, że wylosował on właśnie yy, Franka i dobił sobie cztery tysiące pucharków do Tika.
Znaczy mam cztery tysiące dwieście coś.
Ja niestety jestem od niego troszeczkę słabszy.
Mam cztery tysiące dwieście coś, no to.
No, Olek ma, Olczkodoba ma cztery tysiące dwieście coś pucharków.
O kuźwa!
Yy, o nie, troszeczkę mi laguje internet. Dobra, ja stąd idę. O nie, Rosa, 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 zginąłem.
O kuźwa! O kuźwa!
Uciekaj!
O kuźwa! Dobra.
Olek, nie w swoim odcinku. O, widzę ślurpa!
Jebnij! Kupnij. Jak? Przecież ja w niego...
No, bo to w końcu Colt.
Ale ja w niego strzelałem!
Ja mam plus jeden.
Miał tak mało H P.
Dobra, ja sobie teraz zagram czymś innym. Może to być... O, Jessie. Ja ostatnio bardzo polubiłem Jessie.
Ból, dawaj, bo ja będę przyciągał.
Jessie jest bardzo fajna. Ja ostatnio bardzo polubiłem. Nie wiem jak ty, Olek, ja już jestem ready.
To ja będę grać.
Olczkodoba zagra sobie Frankiem. Jesteśmy obok siebie. I będziemy właśnie teraz grać.
Co?
Ehm, dobra, jesteśmy już w rundce.
Dobra.
Tylko Jessie jest słaba na boksy.
Pion, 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 pion.
W sensie wiadomo, na kartony.
Pion, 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 pion. Dobra.
Ja zaraz zginę.
O! A serio? No.
Dobra, ty bierz cuba.
A prawie tego zrąbańca zrobiłem.
Dobra, dawaj go, dawaj go.
Zjechałem.
Jest, udało się.
O kuźde!
Biorę cuby.
Uciekaj.
O nie, ten Colt ma ślurpa.
Tan dan.
Dobra, piąte miejsce. Minus trzy pucharki, niestety. Ale ja Jessie bardzo lubię grać na zabijance, ja to tak nazywam.
Na nagrodzie, no.
To, to, się, na, to się nazywa nagroda. Ja to nazywam zabijanką i Jessie jest na nagrodę naprawdę dobra. Ale nie wiem, co się dzieje, ale naprawdę nam troszeczkę internet troszeczkę chyba zlagował. Dobra, słuchajcie, były jakieś problemy, ponieważ yy, jakieś mamy lagi z internetem, więc to chyba będzie najkrótszy odcinek na moim kanale. Olczkodoba też nagrał taki odcinek, taki też trzyminutowy, mój będzie czterominutowy. I dzięki wam za oglądanie, jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę ani subskrypcji.
I nie był trzyminutowy, ale dobra.
A ja się z wami żegnam. Pa!